Okej, wróciłem. Jestem kotem.
Muszę to odpowiednio rozegrać w czasie i na Boga rozegram.
Się robi.
I na Boga, rozegram. Aha. No. Okej, i biegniemy. Gdzie jesteśmy w piekle już?
Pora, żeby pazury poszły w ruch.
Okej.
Udało ci się.
Okej.
U świętego Mikołaja to chociaż mają opiekę zdrowotną. Następnym razem muszę dokładnie przeczytać umowę.
Jakże słodki jest smak zwycięstwa. Stało się coś?
Kąpię się.
Ostrzegam, znam karate.
Bułka z masłem.
Czas na lańsko.
Nie tylko meble potrafią podrapać.
Okej, Aha. Aha, to jest kombinezon, dobra. Dobra. Co otworzyłem? Okej. Ale idiota. No. Chodź. Dobra, idę już tu.
Kto ze mną zadrze, umarł w butach.
Dokładnie.
Ostrzegam. Te lasery nie wyglądają zbyt zachęcająco.
Dokładnie. Ale, o kurde. Jestem hardcorem.
Czołem!
Jak będziesz chciał do Bozi, daj znać.
Wiesz, co mnie najbardziej denerwuje?
Sam tam donde KFC Madryt.
Ostrzegam! Znam karate.
Widać. Ale okej. Se, fajnie, gramy kotem. Co zrobiłem? Jestem idiotą.
Ajajaj!
Okej, ale tu se monetki pozbieramy przynajmniej. Których w ogóle nie wydajemy. Okej. Nikt nie przewidział, że ktoś spadnie z tego.
Gotowy.
Okej. Ja zaraz wracam. Okej, wróciłem.
Do mnie ta mowa, koleś! Kot na drugiej!
Mniej.
Czas na lańsko.
Przygotuj się na największą hańbę w twoim życiu.
Mhm. Kot grozi. Mamy to na taśmie. Okej. Aha, to się tam opuści się. Widzicie, to jakby było coś ukryte. O! Zaiste intrygujące. Ale nie wiem, jak tam się dostać. O, fajnie.
Niewiarygodne. Nie masz pojęcia, z kim właśnie zatarłeś.
Okej.
Czołem!
O kurczak.
Nie zrozumie mnie źle, senior, ale to jest aż nazbyt proste.
Wiesz, co mnie najbardziej denerwuje? Gadające koty.
Nic mnie nie zatrzyma.
Nic.
Kolejne przydatne przedmioty. Interes się kręci.
No dobra, mamy monetki. Tu mamy... O kurde. Tu mamy cały wór złota. Myślę, że to by trzeba było rozegrać. Nie, tak odpada. Okej, udało się. No.
Przyjmuję. Przyjmuję i doceniam.
No okej, dobra, chodźcie tu ciuliki małe. Umarliście. Ja przeżyłem. Who is the best? Biatch.
Się robi.
No. Jezus Maria. Fuck. O, można ten wyjść. Ale to by wyjdzie na dłuższy skok. No. Okej. So awesome. Okej, to już wiem, co trzeba zrobić.
Prędko, przyjaciele.
Okej.
Czy to było w planie? Aaaa! Shrek, ratuj!
Ośle!
No tego na pewno w planie nie było.
Ośle! Musisz znaleźć jakieś inne wyjście. Spróbuj się wydostać przez laboratorium. Pośpiesz się! Spotkamy się na zewnątrz!
Dobrze, panie Bobrze.
No zaraz mnie krew zaleje. Co ty, chcesz się bić, czy co?
No, co ty, bić się chcesz? O.
O, niezły jestem. Lubię pieniążki. Tego się nie spodziewałeś, co? O, fajnie, pieniążki.
Okej.
Wiesz, co mnie najbardziej denerwuje? Gadający.
O, ja nie mogę.
Mistrzem szybkiej walki.
O, nie może tędy przejść.
Za co? Aha! Teraz to się doigrałeś. Ratunku, błagam, pomóżcie mi. Tak jest!
Okej, poumierali. Spoczy.
O, niezły jestem. To wcale mi się nie podoba. Hej, hej!
Byłem blisko.
Ha, ha!
Aha, to są same takie osoby.
Gotowe. Co ty, głupi jesteś? A co się boisz? Ja cię kręcę! Co ty, chcesz się bić, czy co?
No, co ty chcesz się bić?
Tego się nie spodziewałeś, co? Za co? Ej, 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 może bez dotykania, co?
Wiesz, co mnie najbardziej denerwuje?
O, jest Rysiek.
Jestem mistrzem szybkiej walki.
<laughs> Mistrzem szybkiej paniki.
Ja nie mogę. Oj, teraz to się doigrałem. O, zrobiło mi się kuku, niech mnie ktoś opatrzy. Aha! Tak jest!
Okej, idziemy.
Odpalam różową falę bólu. Za 3, 2, 1.
Ja wolę uciekać przed różą.
Ośle! Tuta!
Przed różą falą bólu.
Okno, ośle! Okno!
No.
Myślałem, że będzie gorzej.
Ciekawe, czyja to zasługa. Komandos się znalazł.
Ośle, daj spokój. Wystarczy na dzisiaj awantur.
Może czas wypróbować eliksir żyj długo i szczęśliwie.
Ha, jesteś pewien, że wziąłeś tę flaszkę, co trzeba?
Oczywiście, że tak.
No bo wiesz, a jak pokryje mnie po tym łuską? Albo wyrośnie mi z tyłka druga głowa?
W twoim przypadku oznaczałoby to zmianę na lepsze, więc wiedzielibyśmy, że eliksir działa.
Cicho! Sam wypiję. I co? Zmieniłem się?
Sam bym spróbował, senior, ale co by to dało, skoro i tak jestem uosobieniem piękna. Przydałby się jakiś prawdziwy brzydal. Wypróbujmy na ośle.
Co, kto? Na mnie? Ja, a, co, ja?
Boisz się?
Osły nie wiedzą, co to strach, szmaciarzu.
Jak zwykle grasz mi na nerwach. Niestety, senior, nie udało się.
Wszystko na nic. Elfy niepotrzebnie dostały łomot.
Odpocznijmy zatem. Może tymczasem wpadniemy na jakiś koncept.
Gdzie się zatrzymamy na noc?
Tam za lasem jest taka stodoła.
Co? W stodole? O nie, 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 nie. Osły nie sypiają w stodołach.
Przed nami szmat drogi. Nie żałujcie nóg, tylko czy osioł nadąży.
Nadąży ty kłaku zawszony. Jestem dwa razy szybszy od ciebie. Ostatni po drugiej stronie przegrywa. Tak jest! I kto tu nie nadąża, łama go!
Oczywiście.
No dzięki, że na mnie zaczekaliście. Przynajmniej będzie spokój.
Okej. Okej, to ja tutaj na razie zakończę, więc ja się będę z wami żegnał, więc cześć, siema i nara, heleja i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.